Witajcie. Słuchajcie, mam tutaj soczewkę koito Bi-LED, model z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Najnowszy model koito, ona jest dużo mniejsza i dużo mniejszą soczewką niż poprzednie wersje, na przykład jed-, z modułem jeden A czy trzy A, z uwagi, że nie ma w samej soczewce modułu sterującego, jest na przewodzie. Dzięki temu sama powierzchnia radiatora jest większa, mimo tego, że sama soczewka jest dużo mniejsza. Dzięki temu można zamontować ją niemal w każdej lampie, nawet takiej, jaką jest na przykład Audi A cztery, tak zwany Małysz. A pokażę może, w jaki to sposób zrobić, bo ludzi, wiele, wielu naszych klientów przykłada te soczewki, mówi, że nie pasuje, nie pasuje w otwory, wychodzi w różnym miejscu ta soczewka, niekoniecznie w centralnym miejscu maskownicy, więc uprzedzam, że nie jest to jakiś plug and play, odkręcam starą soczewkę, wkręcam tą, bo te uchwyty mogą być w zupełnie innych miejscach. Soczewka nie jest w centralnym miejscu, w związku z tym często wymaga to spiłowania delikatnie, na przykład tutaj krawędzi radiatora, czy wywiercenia otworu w innym miejscu, czy to tutaj w tej blaszce, czyli w samej so-, soczewce, tak samo u dołu, czy też na stelażu w lampie. I jak to się udało zrobić tutaj w tym Audi A cztery? No udało się, jest zamontowane, jest soczewka w centralnym punkcie. Co trzeba było zrobić? Obciąć dół, wywiercić otwory w innych miejscach na blaszce. Zaraz to porównamy. Mamy tą samą soczewkę i widzimy, dół jest obcięty, a otwory są wywiercone w innych miejscach. Tak? Góra opuszczona, żeby się trzymało, no to jest na dużych podkładkach. Wszystko mocno dokręcone, trzyma się bardzo mocno i stabilnie. Oczywiście linia światła jest tak sama, taka sama, na tej samej wysokości. Centralny punkt też jest jak poprzednich starych, oryginalnych soczewek. Także jeżeli ktoś ma miejsce, chęci, chce się pobawić, to właściwie te soczewki można zamontować w każdym aucie. Nie udało, nie było jeszcze takiego zadania, gdzie nie udałoby się nam tego zrobić.